Siemanko wszystkim, z tej strony Mati. Dzisiaj chciałbym dla Was taki odcineczek nagrać podsumowujący to, co się dzieje w Moskwie. Ogólnie w tym momencie mamy tutaj troszeczkę kontratak od strony H B R u. Tutaj chłopaki próbują przepalić nasze bazy, ale to jest mega spoko, ponieważ zauważyłem, że teraz na tym etapie Moskwy, gdzie gramy dwa kontra cztery, te sojusze są bardzo fajnie aktywne, dużo dzieje się, dużo nas też palą, to nie jest tak, że my tutaj ktoś dominujemy. To może się tylko tak wydawać powierzchownie, ale tak nie jest. Ogólnie ten odcinek nagrywam drugi raz, ponieważ standardowo Mateuszek nagrał odcinek bez dźwięku i w sumie wtopiłem. Ale co wam powiem, pokażę wam tutaj zaraz taki filmik. Standardowo podczas nagrywania tego filmiku mm, zaatakowali moją bazę, spalili ją. No nie udało mi się super uciec, no ale to wam pokażę mniej więcej, jakie było takie podsumowanie tej mojej obrony bazy. Ale teraz mam takie szczęście, że jak dla was nagrywam, to zawsze mnie przeciwnicy atakują. Przypadek? Nie sądzę. Słuchajcie, tutaj mieliśmy z tej strony kontratak, ponieważ dwudziestka czwórka jest dość aktywnym sojuszem. Zaskoczyło mnie to, ponieważ myśleliśmy na początku, że jest, nie jest aż tak mocno zorganizowani, chociaż dają sobie naprawdę chłopaki radę. W ogóle wszystkie te cztery sojusze, które tutaj wymieniłem, są naprawdę w porządku, mocno aktywni. Patrzcie, tutaj się u nas teraz dzieje. Tutaj będą nam palić jakąś tę bazę. Tu już jedna baza znikła. I też chcę wam też pokazać jakby tą perspektywę, że nie pokazuję wam tylko filmików, kiedy G dwadzieścia siedem dominuje i wygrywa, ale też patrzcie, jakie tutaj są. Chcę wam też pokazać te momenty, w którym naprawdę te walki są dość ciężkie i niewiele brakuje, żeby nas albo przepchnęli, albo my ich. Tutaj próbujemy chyba ich za-, zamknąć bułeczkę, kanapeczkę, bo tutaj mamy część jedną grupę, tu mamy drugą grupę i tu będą na pewno zaraz walki. Ogólnie tutaj mamy problem, ponieważ mm, wbiliśmy się tak naprawdę w środek. Tu jest H B R, dwudziestka siódemka, dwudziestka czwórka, H B R, od góry jest też top. Tutaj wczoraj były dość duże walki, nie udało nam się tak mocno przepchnąć topu, jakbyśmy chcieli, ale udało nam się drugiemu naszemu sojuszowi dwadzieścia siedem G przebudować tutaj aż terytorium, więc to jest duży sukces. I tutaj górę mamy dość mocno odciętą. Nie wiem, dlaczego te sojusze nie budują tutaj gdzieś tych swoich C C-ków, mogliby nam dość mocno namieszać, z tego względu, że my nie mamy tyle sił, tyle, y, graczy, aby tak ładnie się rozdysponowywać. Dlaczego? Ponieważ gramy dwa sojusze niepełne, to jest około trzysta czterdzieści do trzysta pięćdziesiąt graczy kontra ponad tysiąc graczy. No to sama siła, ilość tych jednostek, które potrafią wyprodukować te cztery sojusze, a my, to jest, cały, to jest przepaść. W tym momencie tutaj robiliśmy kontratak, aby mm, obronić nasze terytoria, które się paliły. Ja się broniłem gdzieś w tym miejscu i tutaj w momencie, kiedy zacząłem dla Was nagrywać, po prostu nie zauważyłem, że ktoś pode mnie podjeżdża i byłem wysadzony. Nie miałem dużo bazy, siły około tam dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent, ponieważ już wcześniej mnie spalono. No ale Też to wam to pokazać. Nie wiem, dlaczego piąty i dziewiąty sojusz dalej są zatrzewione dla siebie, nie chcą się pojednoczyć z tymi innymi sojuszami, aby ta gra nabierała jeszcze większych rumieńców i jeszcze lepiej były jakieś bardziej epickie sytuacje. Nie wiem, nie rozumiem. Tak jak wam wspomniałem, dziewiąty serwer najprawdopodobniej się rozpada po tej Moskwie. Nie wiem, co z piątką, czyli z tym Gunem. Może też będą mieć jakiś rework w tym sojuszu, nie wiem. W sumie nie interesuje mnie aż tak bardzo, ale szkoda, że nie chcieli się przyłączyć do wspólnej zabawy. I teraz tak, co jest ważne, już tą sytuację mniej więcej w Moskwie wiecie, tutaj jest nasze górne centrum, odcinamy cały czas dwudziestkę czwórkę, chociaż dwudziestka czwórka cały czas próbuje się przebijać. Widzicie, tu sporo naszych baz jest przepalonych, one się wszystkie regenerują. I tutaj dzisiaj będą największe pewnie walki odbywały się, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie z czasem, bo coś czuję, że nas chłopaki popalą, bo mają takie fajne czasami czasy, że one się aktywują wszystkie cztery sojusze w, w jednym czasie i wtedy my nie mamy szans w ogóle atakować, tylko ciężko nam jest bronić się, żeby utrzymać ich jak naj, na dłużej na dystans, żebyśmy, żeby nie zaczęli palić naszych terytoriów. I naprawdę jest ciężko i te cztery sojusze dają sobie świetnie radę. Jakby byli troszeczkę bardziej tak zorganizowani z czasem, to naprawdę tu byłoby dość mocno do... Yy, mielibyśmy dość mocno przekichane. O tak. Tutaj jeszcze nam się udaje coś palić, ale to zobaczymy, bo tu pewnie zaraz ten sojusz będzie miał tą aktywność największą. I teraz słuchajcie, dwie nowe rzeczy jeszcze. Już wam wszystko tłumaczę. Też nie nagrywam tych filmików bezsensownie zbyt dużo, ponieważ sam widzę po ilości wyświetleń, że lepiej nagrać rzadziej, a coś bardziej konkretnego. Tutaj będą standardowo też filmiki z walk, bo trochę ich tam mi się udało ponagrywać, niż produkować takie dla mnie bezsensowne codzienne filmiki z Moskwy. Jeżeli byłyby takie epickie akcje, jakieś super takie, to jak najbardziej, ale w moim momencie, w moim odczuciu nie, nie, nie robimy nie wiadomo jakich rzeczy, więc nagrywam rzadziej, ale staram się bardziej treściwie. Tutaj głosowanie rocznicowe nad skórką. Ja głosuję na Kryptonim Alfa, do myśliwców. Tutaj Wzburzone Morze. Większość widzicie tutaj pięćset siedemdziesiąt tysięcy głosów już oddanych. E, tutaj co? Codzienny wyścig zbrojny nas za bardzo nie interesuje, bo a, przepraszam, dostaliśmy tu jakąś nagrodę, warto odebrać. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj zapowiedź rocznicy. Za dzień i osiem godzin wystartuje ta rocznica. Będzie można zdobyć standardowo, jak wam pokazywałem, bojownik Omega. Siła ognia, siła artylerii. Jak wiecie, mamy już podobną taką, taką właśnie tą mm, skórkę. To jest mega mech. Mega mi się to w ogóle, no mega mech, ale dobrze mi się to obrażenia bazy i oddziałów. I ten e, lapa, laputa. To mi się mega podoba. Fajnie to wygląda, no ale nie mam szans tego zdobyć, bo ja nie zainwestuję w grę tyle kasy, bo to jest, to w ogóle mija się z celem. Siłę, ogień, siła artylerii, czyli to działo omega to zwykłe, tak?
To jest, ma siła obrażenia artylerii i siła ognia. Tak? A to się równie, różni czym? Niczym. Czyli jakby dwa te same są. No to nie wiem, po co to w ogóle powstało. Tylko że w innej skórce, no ale jest, bo jest. Tutaj za chwilę będziemy się mogli wesprzeć, żeby tutaj dopomóc się w walce. Oprócz tego wydarzenia, yy, czekaj, dzisiaj jest co? W poniedziałek? Tak, wtorek. W środę będzie to wydarzenie, więc troszeczkę może Wam nagram filmik odnośnie tych tam mm, eventów, jakie będą w tej grze. To może będzie bardziej ciekawsze. I teraz został nam przydzielony nowy oficer. Ja Wam już go troszkę opowiadałem, głos prawdy. Mocno defensywny oficer, zwłaszcza stosowany do obrony bazy, bo ma tutaj mega fajną umiejętność trzydzieści procent wzmocnienia odporności bazy na obrażenia, trzydzieści procent to jest mega dużo. Jeżeli to będziemy, też się zastanawiam, jak to będzie, jeżeli tak pokombujemy tych wszystkich, na przykład będzie redukcja z siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, a nawet sto procent, to i tak te umiejętności, które zdają oficerowie, będą nam tą bazę niszczyć. Ja też zauważyłem, że tak średnio jest teraz inwestować w tą bazę, ponieważ te bazy płoną od dziesięciu do piętnastu sekund przeważnie, więc już wolę inwestować w jednostki, coś więcej na polu bitwy zdziałać niż bazę. Eee, oficera czy Wam polecam? No to jak chcecie, jak ma, nie ma, jak lubicie grać na artylerię i czołg tam S H, żeby niszczyć wrogie bazy i jesteście na pierwszej linii, to spoko, ten oficer będzie dla Was. Jeżeli gracie więcej na polu bitwy, to nie wiem, czy ten oficer będzie aż taki super. No ale to już do waszej tam własnej dyspozycji. Jakby to, to wzmocnienie odporności bazy było na takim skillu tutaj, to wtedy to by się opłacało zrobić, ponieważ byśmy sobie włożyli na jakiegokolwiek innego oficera i on by cały czas czerpał z tego profity. A niestety jest to umiejętność taktyczna nasza, czyli zdolność taktyczna, więc nie będziemy mogli tego zrobić. I poczekajcie, był oficer, była sytuacja w Moskwie, było troszeczkę powiedziane o kolejnej aktualizacji, która, czyli o aktualizacji weszła dzisiaj. I co mam w tej aktualizacji, która dzisiaj też weszła? Jakieś kosmetyczne zabiegi, na przykład jeżeli wybieramy jednostkę, możemy sobie na przykład nacisnąć wybierz wszystko i wtedy mamy te jednostki naraz zaznaczone. Przydatne, spoko, będzie pomagało. Troszeczkę są lepsze efekty wizualne, lepszy jest taki rozgardiaż na tej mapie też pokazany, przy operowaniu też na badaniach. W ogóle co, co, co poszliśmy w badaniach, już Wam wszystko tłumaczę. Co teraz ja robię? Ja w tym momencie skończyłem tutaj czołgi i co robię? Będę robił dalej samoloty. Dlaczego? Ponieważ dużo walczę moim myśliwcem i chciałbym przynajmniej zrobić te podstawowe badania aż do tej umiejętności, zrobić ją i dopiero później przejść na bardziej zaawansowane. Tak sobie to jakoś wykombinowałem i tak będę chciał do tego dążyć. Zaawansowaną obronę tylko będę chciał skończyć tutaj, aby mieć poziom pięć na pięć, żeby zwiększyć punkty życia bazy o dwadzieścia procent. Wydaje mi się, że mega fajna będzie to opcja.
Te pozostałe na razie sobie zostawiam. Szkoda mi jest punktów tych monet. Ze współczesnych badań zacząłem czołgi. Tu mam po pięć procent. Będę je na pewno dalej ulepszał, o, jak będę miał po prostu y, punkty, bo tutaj no widzicie, no tych badań jest bardzo dużo i to jest długoterminowy proces, więc nie ma co się napalać. Trzeba powolutku robić swoje i tyle. Słuchajcie, z mojej strony to będzie wszystko pokrótce. A, i jeszcze jedna fajna rzecz z oficerów. Jeżeli wyszkolicie takiego nowego oficera, który ma pierwszy poziom na trzydziesty poziom lub czterdziesty poziom od razu, to będziecie mogli kupić taki fajny gift dwadzieścia złotych oficerów. I teraz nie pamiętam, czy to kosztuje dwadzieścia złotych czy czterdzieści, ale jeżeli chcecie już wydawać na tych eventach tutaj, które będą mm, te za parę dni, to to się będzie opłacało. Naprawdę, bo te tam dwadzieścia złotych, dwadzieścia złotych, złotówka do złotówki, już nie pamiętam, ile to dokładnie kosztuje, to i tak się opłaca w takim cało, takim większym przeliczniku, ponieważ bardzo rzadko są takie okazje. Tylko w momentach, kiedy pierwszy raz levelujemy nowego oficera na tam trzydziesty, czterdziesty poziom. Więc to też jest taka dla Was trik. Jak macie ochotę, no to w tym wypadku największy będziecie mieć z tego profit. Ja na razie się wstrzymuję, bo czekajcie, ile ja mam w ogóle oficerów z tych statuetek? Niedużo, nie wiem, ze sto coś. No zaraz wam zobaczę, czekaj. Jednostki, nie, zapasy, oficerowie. O, sto pięćdziesiąt cztery. No to nawet nie najgorzej, to jeszcze już kupiłem popiersie do Wiedźmy, bo też miałem w planie ją ulepszać i tak ją będę ulepszał, tylko może w późniejszym etapie. Teraz na co zbieram z tych oficerów? Słuchajcie. Ogólnie zrobiłem tego oficera, już wam tłumaczę. No, zrobiłem brzytwoskrzydłego. I powiem wam szczerze, no nie jestem z niego jakoś super zadowolony, ponieważ słabo się kombuje zarówno z polarnym upiorem, no i kombo z orłem też raczej nie jest jakieś super. Nie wiem, dlaczego tak to jest. Na papierze jest naprawdę mega spoko oficerem, a dostaje w pierdziel. No lepsze kombo jest już upiór plus orzeł jest naprawdę spoko kombem, chociaż w statystykach tak to nie wygląda. Ja wiem, że tutaj nie mam poulepszanych na maksa i ja to rozumiem, no ale i tak powinno to coś dawać. Dlatego stwierdziłem, że na razie brzytwoskrzydłego odstawiam delikatnie na bok. Jak będę miał troszeczkę więcej czasu na testowanie go, to będziemy sobie robić takie ogólne testy. Czym jest problem? Problem jest taki, że ja potrzebowałbym testów robić z osobą, która ma podobne badania do mnie i żeby mi pokazał te badania, zwłaszcza z tamtej umiejętności. Wtedy ja bym sobie zrobił parę testów na obrażenia, na to, bo wtedy im dłuższa ta walka jest, z tym moim przeciwnikiem jest bardziej wyrównana, ten, ten oficer więcej oddaje tych umiejętności, bo jeżeli ja będę atakował jednostkę o ośmiu milionach siły, albo ktoś mnie będzie atakował o jednostce czterdziestu milionach siły, to te testy nie mają w ogóle sensu. Bardzo fajnie jest, jak są właśnie wyrównane poziomowo i z badaniami, że jest na tym samym prawie poziomie. Wtedy to tak jak najbardziej oddaje.
Będę go testował, będę też testował go z innymi oficerami. Jaki miałem pomysł? Mega fajnym kombem to jest Wiedźma plus Srebrna Kometa, zwłaszcza pod czerwony myśliwiec, jakim jest mój. I tutaj może docelowo będę chciał też tych dwóch oficerów zrobić i zobaczymy, czy to kombo wtedy by się jakoś udało. Nie wiem, na razie zbieram statki oficerów i będę decydował później. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!